Hejka moje kochane pancake'i, z tej strony Rasza, witam dzisiaj przeserdecznie na kolejnym filmiku na tym kanale. Dzisiaj zajmiemy się znowu zadankami fabularnymi, czyli po prostu zadankami głównymi. Ostatnio zakończyłam filmik troszeczkę jak Polsat. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Jak nie wiecie, to zapraszam do poprzedniego filmiku. <laughs> No niestety coś mi się stało z tymi zadankami, miałam jakiegoś buga, nie potrafiłam ruszyć w ogóle koniem, co słyszeliście po prostu moim waleniem w klawiaturę. No nic, mam nadzieję, że dzisiaj tego buga nie będzie, bo wtedy nawet gdy się przeteleportowałam do stajni, nie mogłam w ogóle się ruszyć. Dopiero po wylogowaniu z gry i jak ponownie weszłam, to dopiero wtedy mogłam się ruszać, ale wtedy nie byłam w trakcie robienia tych zadanek, tak więc miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie już dobrze, no i że nie będzie takich bugów. Wcześniej już przyjechałam sobie tutaj, ponieważ nie chciałam zajmować czasu troszeczkę, dlatego po prostu już sobie zaczniemy. Jeszcze chciałabym szybciutko dodać, że jestem dzisiaj na tym przepięknym moim Islandzie. Jest on wytrenowany, więc jak będzie jakieś zadanko na PD, no to trudno. No ale chciałam, to jest ostatni filmik prawdopodobnie z nim, ponieważ na wytrenowanych koniach zbytnio nie jeżdżę. Jak mam wszystkie wytrenowane, to czasem do nich sobie wracam, do tych koni albo na odcinki. Ale chciałam sobie dzisiaj właśnie na nim pojeździć. Kupiłam też taki przepiękny zestawik, dlatego taka okazja się już nigdy, myślę, że nie zdarzy. No dobrze, ale zaczynajmy. Akurat tego nam było trzeba. Aha. <laughs> Okej, o jeny, 150, no ale no nie do tego konika, niestety. Co zrobimy? To może być katastrofa. Bursza. Pamiętasz próbkę, którą ze sobą zabrałam? Dobrze ją wykorzystałam. Czas na pierwszą próbę. I właśnie w tym momencie mi się gdzieś będzie podczas robienia tych zadanek mi się to zacięło. O, teraz mogę chodzić, no właśnie. Zostanę tu, a ty odwróć jej uwagę. Skorzystaj z najmocniejszej magii, żeby pozbyć się tych sopli. Okej, teraz mogę chodzić, to dobrze. Bo wtedy no nie mogłam w ogóle. Ale dobrze, już jest okej. O nie! Chwila, dzięki mojej magii księżyca mogę rzucić na nią iluzję. Na moich magicznych kręgach naładujesz swoje moce. Katia, nie masz z nami szans. Okej.
Dobra, czyli ładuję swoje moce. Ale fajne. Ale troszeczkę nie rozumiem. No ale chwila. Ojej. Że mam cały czas nad tym stać? I teraz ładuję swoje moce. Wybaczcie, jak coś źle robię, ale no cóż. Ja nie wiem, słuchajcie, czy to się tak robi. Czekajcie. Chroń sadzonkę pierwotnego drzewa przed Katią. No ale... Czekajcie, nacisnę na nią. A nie mogę. O! Dobra, czyli mam chyba na to nacisnąć. Czyli to ma się naładować. Że niby ładuje. A tutaj kolejna? Ej, troszeczkę marne sztuczki. Występujesz na imprezach dla dzieci? Nie, ale nie rozumiem, o co chodzi. A teraz to w ogóle. Aha, mam na to klikać, tak? Mhm. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej, i teraz znowu chyba tak mi się wydaje, że mam tutaj naładować swoje moce. Okej. I jak są te moce naładowane, to mogę kliknąć na coś, na coś, na to. Na to mogę kliknąć. Kurczę, troszeczkę tego nie rozumiem. No ale dobra, ja to zrobię, żeby tutaj nie przedłużać się i zaraz do Was wrócę, bo to jest troszeczkę dziwne. Muszę tutaj, wiem, że naładować moce, ale troszeczkę dziwne to jest. Okej, nie wiem, czy to tak dobrze zrobiłam, ale cały czas byłam w tym miejscu, cały czas, ale tak długo i przeszłam tutaj, to się zrobiło nagle, więc no nie wiem. A zatem wchodzisz do gry. Dobra, prosi się o lanie. Zmiażdżenie cię da mi mnóstwo frajdy.
A teraz? Aha, i teraz znowu mam na te kliknąć, żeby je usunąć. Kurczę, powiem wam, że to nie jest takie łatwe, jak się wydaje. Okej, i teraz znowu się te pojawiają. Ojeny. Ja muszę na nich stać tak, żeby ona mnie chyba nie dotknęła. No właśnie. Czyli muszę chyba znaleźć taki, w którym ona mnie nie może dotknąć. Tak mi się wydaje, ale nie mam tego pojęcia. To zostanę cały czas tutaj. Oj, wybaczcie. Będę tutaj przez dłuższą chwilę. I pójdę do innego miejsca. Jakby, nie wiem, czy to dobrze rozumiem. Ale no dobra. Zobaczmy, czy to zadziała. Faktycznie. Tak, zadziałało, ok. Aha, i teraz ona jest... Tak, ma. Okej, aha. Dobrze, już chyba to zrozumiałam. <laughs> Co to za gra w głupiego Jasia? Co przede mną ukrywasz? Pieniek przeznaczonych do Muzeum Druidów? Chwila, to nie pieniek, prawda? Udało wam się coś tam zasadzić? Chronicie to? W ogóle tak chciałabym tylko dodać, że fajnie by było, jakby było jakieś zadanko na PD, ale my mamy konia na 15 poziomie, to żeby wyskoczyło nam takie powiadomienie, że twój koń jest na maksymalnym poziomie, na przykład na którego konia chciałabyś przeznaczyć TPD i pokazałyby się wam wszystkie konie ze stajni, które posiadacie i wtedy możecie dać temu koniu, dać te po prostu PD, bo to by myślę, że było spoko. Błąd. Teraz wiem, że jest tu coś, na czym wam zależy. Odsuńcie się i patrzcie, jak zamieniam wasze marzenia w kostki lodu. Nigdzie się nie wybieramy, Katia. Nie pierwszy raz mamy z tobą do czynienia. Och, patrzcie na tę pewność siebie. Serio myślicie, że wasza dwójka może mnie powstrzymać? Nie myślcie, że wasza koleżanka czarownica wam pomoże. Pi, co ty robisz z tymi ofermami? Już prawie przemieniliśmy konia Justina w przerażającego wojownika, ale okazałaś się tchórzem. Jesteś jedynie starą, płochliwą czarownicą, która stoi po niewłaściwej stronie. Jeźdźcy duszy niedługo polegną, a furia Garnoka zmieni wszystko w popiół.
No dalej, ale jesteś głupia, to przecież tylko projekt szkolny Lindy. No dalej, bałwanie. Och, pożałujesz tego. Mortifa deszcz lodu, o kurcze. Ale ładna jest ta Katia. Nie tak szybko. A, wzdycha. A co ty tutaj niby robisz? To nie koniec, Katia. Nie pozwolę, żebyś dalej rozsiewała mrok na Jorvik. Lisa! 3 do 1. Serio? Myślisz, że masz szansę? Wynoś się, póki możesz. Co my tu mamy? Impas. Jak w starym westernie. Uroczo. Zapamiętaj moje słowa, Liso Peterson. Trzeba było się nie wtrącać. Zapłacisz za to. Zniknęła. Przynajmniej na jakiś czas. Tak się cieszę, że się pojawiłaś, Lisa. Powstrzymałaś ją. A ja cieszę się, że cię widzę. Dobrze was widzieć. Nie uwierzycie, skąd się tu wzięłam. Bursza, pamiętasz, jak wahałam się przed wejściem w portal Wala? Byłam przekonana, że zostanę i ucieknę przed mrocznymi jeźdźcami, ale sprawy potoczyły się inaczej. W całym tym zamieszaniu coś jak magnes ciągnęło mnie w stronę zamykającego się portalu, jakbym jechała na jego krawędzi. Nigdy nie przechodzę na drugą stronę. Portal wypluł mnie po drugiej stronie wyspy. Starshine i ja jechaliśmy na złamanie karku, by tu wrócić. Szukaliśmy was wszędzie. Przybyłaś w porę, Lisa. Z Katią nie było łatwo. Nie wiem, jak długo udałoby nam się ją powstrzymać, gdyby się nie pojawiła, szczególnie biorąc pod uwagę drakonium, którym się bawiła. Starshine, miło cię widzieć, koleżko. Dobrze, że jesteś najszybszym koniem, jakiego Jorvik widział. Przybyliście z zawrotną prędkością. Schlebiasz mi, stary druhu. Po całym tym zamieszaniu zasługujemy na relaks na ranczu Starshine. Ja stawiam. Mam nadzieję, że reszcie nic nie jest. Tego chcieliby mroczni jeźdźcy, żebyśmy się rozdzielili. Okej, ciekawie. Najważniejsze, że nikt nie został sam. Znajdziemy resztę i znów będziemy razem. Okej. Powiem wam, że naprawdę spoko. Ale najpierw, czy to jest to, o czym myślę? Udało wam się zasadzić opiekuna życia? Jest malutki i delikatny. Aż nie chce się wierzyć, że któregoś dnia przysłoni niebo jak śpiąca wdowa. O kurcze.
O kurczę, jaka ładna torba. Taka druidzka bardzo. A to co to jest? Ojej, ja bardzo lubię, słuchajcie, te takie... Ja mam dwa takie jakby zwierzaki, nie wiem, czy to tak można nazwać, do torby, które są z zadanek fabularnych. I one mi się strasznie podobają, bo jedno takie podobne do tego jest o tematyce pandoriańskiej jakby, tam jest taki kryształ, który mi bardzo daje taki vibe Anny Wombizzle. A ten, chwila, jest taki bardzo Lindy, bo książki są, więc naprawdę bardzo fajnie. Jeszcze jakby dali coś w stylu Meteora, że są tam jabłka na przykład, albo jakieś jedzenie napełnione, no bo w końcu Meteor tylko to lubi. <laughs> A Starshina nie wiem. No coś jakby dodali coś, co by nam przypominało te konie, no to to by było naprawdę świetne. Okej. Pielęgnacja sadzonki. Lisa, wiesz, gdzie Wala wszystkich zebrała? Widziałam coś przez... Widziałaś coś przez portal? Wybaczcie. Źle się czuję, nie wiedząc, gdzie jest reszta. Wiem, że sił im nie brakuje, ale i tak się martwię. Jesteśmy drużyną, nie powinniśmy się tak rozdzielać. Jest jak za dawnych czasów, zanim udało ci się trafić na Jorvik i połączyć nas z powrotem w burze. Jest tylko jedno miejsce, do którego Wala by się wycofała. W obliczu sił Pandory i Drakonium. Są w przesmyku diabła. Chcesz powiedzieć, że Holdsworth i wasze przyjaciółki zostały zabrane do przeklętego terytorium Wala w przesmyku diabła? Znikam stąd, nie chcę mieć z tym nic do czynienia. Przynajmniej wiemy, że Pi nie zmieniła zdania o Wala. Czyli reszta jest w przesmyku diabła? Prawdopodobnie lepiej strzeżonym miejscu na Jorvik. W innych okolicznościach trzeba by było szukać wejścia do środka, ale już wiemy, jak się tam dostać. Tak, to prawda, jeśli zadbamy o tą małą sadzonkę i wyrośnie z niej dorosłe drzewo. Splot gaju odżyje. Zostanie nam tylko przejść nim do przesmyku diabła. Przy czym nie dość, że będziemy prosić o audiencję u Wala. Okej. Będziemy też ratować od nich nasze przyjaciółki. Nic wielkiego, prawda? Skoro udało nam się przetrwać Pandorię, splot gaju... Splot gaju nam nie straszny. To najlepsza szansa na dołączenie do reszty. Na pewno nic im nie grozi przy pani Holdsworth, ale czułabym się lepiej, będąc razem z nimi. Mamy więc plan. Dbać o opiekuna życia, aż wyrośnie i splot gaju się odnowi. Jeśli dalej będzie rósł tak szybko, nie powinno to długo zająć. Bliskość śpiącej wdowy Novus od Pi i zasadzenie go w pniu starego drzewa towarzyszącego okazały się kluczowe do szybkiego rozwoju. Czas pokaże.
Okej. Swoją drogą ten przesmyk diabła jest bardzo ciekawy, jeżeli będziemy mogli tam wejść, bo ja pamiętam... O! Ja pamiętam, że chyba w 2020 czy 2021 ja robiłam sobie zdjęcie przy przesmyku diabła. I wtedy w ogóle nic, jak miałam wtedy nawet 13 poziom i tak sobie robiłam z ciekawości to wszystko i szukałam lifehacków różnych na YouTubie, jak wejść do przesmyku diabła, bo naprawdę wtedy każdy miał jakąś fazę po prostu na ten przesmyk diabła, co tam się znajduje i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj. Wiatr niesie aurę zmiany. Koniec minionych czasów i początek nowych. W ogóle bardzo dziwna jest tutaj tego grafika. Nie wiem, jakaś taka stara się wydaje. I co? I co? Aha, okej, czyli słuchajcie, zadanka się skończyły. Fabularne. No spoko, w sensie spoko, że w sumie to nie spoko, bo będą kolejne za nie wiem ile, ale pewnie za jakieś 3 lata. No dobrze. Mamy torbę. A ja sobie tylko zwierzaczka na razie ściągnę, bo chciałabym zobaczyć, jak wygląda ta torba w okazałości całej takiej pięknej. Kurczę, muszę się naprawdę przechylać, bo ja nie widzę przez mój mikrofon, który jest przede mną. A i swoją drogą to zdjęcie jest bardzo ładne, jakby była inna torba. Spoko jest, naprawdę fajna. Ojejny, ale fajne, kurczę. Podoba mi się. Nie będę tutaj narzekać w żaden sposób, bo podoba mi się. Książki z Biblioteki Fortumaria. No, dobra. Tutaj, tutaj, pokaż, pokaż. O, i albo mi to przypomina bardzo Beatrixa. To są takie kilka połączeń, które mi to przypomina. Bibliotekę Fortumaria, Beatrix i Lindę. Bo Linda bardzo dużo czyta książek, Beatrix był w bibliotece Fortumaria i mówił zawsze, że przeczytał wszystkie książki, które tam są. No i cała biblioteka, no to mówi wszystko, że o książkach. Bardzo fajnie to wygląda. Bardzo mi się to podoba, ale ja sobie teraz zmienię na torbę, którą miałam, bo no bardziej mi będzie pasować. Proszę bardzo. No dobrze, słuchajcie, ja mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Nie jest on jakoś bardzo długi, ale zadanka się już skończyły, więc co zrobić? Prawdopodobnie by tego odcinka nie było, jakby mi się nie zacięła ostatni filmik przy zadankach, jak nagrywałam i jakby te zadanka jakby mi się one nie zacięły, to prawdopodobnie bym już wtedy skończyła te zadanka. <laughs> Ale na razie to To już jest skończone. Czekamy na dalszą fabułę, moi drodzy. Teraz jaki jest mój cel, bo ponieważ zostały mi dwa konie do wytrenowania, chociaż tak naprawdę miałabym wszystkie teraz wytrenowane, ale musiałam kupić nowe, wybaczcie. Zrobimy sobie te zadanka, ale to w innym odcinku. Będziemy sobie robić te zadanka, no i reputację, jednak sporo jest tych zadanek na tą reputację, ale ja, słuchajcie, totalnie nie mam czasu na robienie żadnej, jakiejkolwiek reputacji. Wakacje naprawdę codziennie wchodzę do gry i robiłam, uwierzcie, wszystkie wyścigi, wszystko, całą reputację, wszystko robiłam, dosłownie wszystko. Ale podczas roku szkolnego no tego czasu brak. Teraz tak naprawdę to jest weekend, więc jakiś ten czas mi się znalazł. Tak więc co ja Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam Was do subskrypcji kanału, do zostawienia łapek w górę. No i co ja Wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie i pa pa!